Prezentujemy Państwu pomoc kuchenną. To maszynka do robienia makaronu i do mielenia mięsa w jednym urządzeniu. Dzięki niemu z łatwością przygotują Państwo sami smaczne potrawy z makaronu. Podstawka z przyssawką utrzymuje przyrząd podczas pracy w jednym miejscu. Z gotowego ciasta uformują Państwo płaty makaronowe. Wyczarują Państwo smaczne pierożki ravioli z dowolnym nadzieniem. Mogą Państwo także przyrządzać makaron spaghetti. Za pomocą innego ustawienia przygotują Państwo makaron tagliatelle. Dużo pomysłów powstaje podczas samodzielnego robienia makaronu. Mogą Państwo rozwałkować ciasto na ciasteczka. Wycinanie ciasteczek sprawia wszystkim przyjemność. Za pomocą różnorodnych nasadek do robienia makaronu mogą Państwo sami przygotować wiele rodzajów makaronu, takich jak rigatoni, penne i wiele innych. Do dyspozycji mają Państwo cztery różne nasadki do wyrobu makaronu. Urządzenie może być używane także jako maszynka do mielenia mięsa. Należy pokręcić kilkakrotnie rączką, a do pomocy użyć wałka dociskającego. Tak zmielone mięso doskonale nadaje się na steki lub kotlety mielone. Przy pomocy nasadki o drobniejszej strukturze przyrządzą Państwo idealne nadzienie do pierożków, ravioli i innych potraw. Dzięki temu urządzeniu mogą Państwo z łatwością mleć warzywa. Potrawy zrobione samodzielnie smakują lepiej. To maszynka do makaronu i mielenia mięsa w jednym urządzeniu. Proszę zamówić ją teraz. Cenę podajemy na ekranie.